Och, dziewczyny, tak mi się nie chciało już w tej budzie siedzieć. Mi tak samo. Mi też. I jestem głodna. Wiecie co? Może pójdziemy do McDonalda. Dawno nie jadłam mięsa. Zofia i Teodor są wegetarianinami, ale nie mają nic przeciwko, żebym ja czasem zjadła mięso. Chętnie zjadłabym dzisiaj cheeseburgera. Hej, dobry pomysł. O nie, Karola. Tamara, jak cię złapię! Hej, Karola, poczekaj! O nie, lepiej, żeby Karolina nie biła się z Tamarą. No, lepiej. Lepiej, żeby Tamara zdążyła uciec. A może lepiej za nimi pójdziemy? Co to było? Nie wiem, lepiej chodźmy sprawdzić. Ojej, co się stało? Ja nie wiem, ona mi wbiegła pod koła. Ja nie chciałem jej potrącić, ona mi wbiegła, naprawdę. Karola, żyjesz? Co się stało? Potrącił ją pan? Tak, ale ona naprawdę wbiegła pod koła. Karola, obudź się! Czy ona żyje? Karola! Karola! O, czy ona oddycha? Tak, trzeba wezwać pogotowie. Już dzwonię po karetkę. O, szybko, szybko, żeby ją uratowali. Karola, Karola, obudź się. Anka, zadzwoń szybko do pani Zofii. Ona musi wiedzieć o tym, że samochód potrącił Karolcie. Dobra. Urety, czy ona przeżyje? Czy ja ją, czy nie? Ja nie. Proszę się uspokoić. Karolcia, Karolcia, ocknij się. Karetka już tu jedzie. Dobrze. Ojeju, ja nie chciałem, naprawdę nie chciałem. Pani Zosiu, ona zobaczyła Tamarę i chciała za nią pobiec i samochód ją potrącił. Jak to ją potrącił? Gdzie jesteście? Już tam jadę. Jesteśmy w parku, tym koło szkoły. Jejku, dziewczyno, obudź się. <laughs> Karola, obudź się. Pani Zosiu, proszę tu szybko przyjechać, dobrze? Tak, tak, już jadę, Aniu. Karola, Karola, obudź się. I co z nią? Nie ocknęła się? Nie, Karola! Czy ona... Nie, to niemożliwe. Spokojnie, ona oddycha, ale... Ojej, mocno ją pan uderzył? No dosyć mocno, ale ja naprawdę nie chciałem dziewczyny, ona wbiegła. Wiemy, ona biegła za koleżanką. O Boże, jaka tragedia. Kochanie, dzień dobry, wróciłem. Teodor, w samą porę. Co się stało? Karolina potrącił samochód, musimy tam szybko pojechać. Dobrze, ale dokąd? Do parku, do parku, tego przy szkole. Ojej, dobrze.
15 minut później. Proszę się odsunąć.
Ja nie chciałem, ja naprawdę nie chciałem.
Dziewczynko, ona ma na imię Karolina.
Ania, co się stało?
Kaziu, <laughs> Kaziu, jak dobrze, że jesteś.
Akurat mam zmianę, dostałem zgłoszenie. Co się stało?
Ja jestem świadkiem.
Widziałem potrącenie. Proszę pana, ja naprawdę nie chciałem, ona wbiegła pod koła. Tak, to niestety prawda. Kto wbiegł? O co chodzi? Kaziu, to jest Karolina, nasza koleżanka. O, ojej, bardzo mi przykro, Aniu. Pan musi jechać ze mną na komisariat.
Dziewczynka musi jechać do szpitala. Dobrze, proszę ją zabrać. Tylko proszę ją uratować. Karolcia, gdzie ona jest?
Tam leży. Właśnie ją zabierają do karetki.
O, dziecko!
O, jaka tragedia. Kaziu, powiedz, że oni ją uratują. Nie wiem, Aniu, nie wiem, w jakim jest stanie.
Proszę nam pozwolić z nią pojechać. Dobrze, pojedziemy karetką. Trzeba się śpieszyć.
Karolcia! Musi pan pojechać ze mną na komisariat, złożyć zeznania. Oboje panowie muszą. Dobrze, ale ja naprawdę nie chciałem. Aniu, wezwij proszę taksówkę i jedź do domu. Dobrze.
Anka, chyba nie będziemy jechały do domu, prawda? Jedziemy do szpitala.
No oczywiście, że tak. Powiedziałam tak Kaziowi, żeby się nie martwił. Wezwijmy taksówkę, będzie szybciej.
Ach, powiedz mi, czy ona to przeżyje?
Nie wiem, Zoja, ale wyglądało to okropnie. I ten huk, tak głośno. No wiem. Ach, no oby jej nic nie było, oby z tego wyszła. Dobra, wzywajmy tą taksówkę.
10 minut później. Doktorze, dziewczynka lat 14 potrącona przez samochód.
Mhm.
Doktorze, proszę ją uratować, błagam pana.
Proszę pani, proszę się uspokoić i dać mi zobaczyć dziewczynkę.
Ale niech pan ją przebada szybko.
Proszę pani, proszę się odsunąć. Przeszkadza mi pani w badaniu.
Kochanie, lepiej się nie odzywajmy. Bardzo mi przykro, że państwa córka została potrącona przez auto. Proszę się uspokoić i nie przeszkadzać, dobrze? Jeśli będą państwo przeszkadzać, tylko państwo pogorszą sprawę.
Dobrze.
Ale to jest moje dziecko, moja Karolcia.
Konieczna będzie transfuzja krwi. Szybko, na SOR z nią.
Nie jest dobrze, ale proszę się nie martwić. Tutaj mamy naprawdę bardzo dobrych lekarzy. Już ja znam tych waszych dobrych lekarzy. Macie ją uratować!
Mogłam po nią pojechać. Mogłam ją odebrać ze szkoły.
Kochanie, nie obwiniaj się. No właśnie, proszę się nie obwiniać. To nie jest pani wina.
To moja wina. Mogłam po nią pojechać. Mogłam ją odebrać. Już nigdy więcej nie wróci na pieszo ze szkoły. Nigdy!
Proszę pana, szukamy naszej przyjaciółki. 14 lat. Karolina miała wypadek samochodowy. Idźcie na pierwsze piętro. Dobrze, dziękuję.
Rety, jaki niemiły gość. Mam nadzieję, że Karolina już się obudziła.
Ja też mam taką nadzieję, Anka.
Jak długo? Jak długo będziemy czekać?
Nie wiem, kochanie, naprawdę nie mam pojęcia.
O, tam jest pani Zofia i pan Teodor. No i co? Wiadomo coś? Co z Karoliną?
Jeszcze nic nie wiemy. Czekamy na informacje. Zabrali ją na badania, ale chyba nie jest dobrze. Ten samochód tak mocno ją uderzył.
<laughs> Nasza Karolcia, nasza kochana Karolcia.
Proszę się nie martwić, na pewno wszystko będzie dobrze.
A co jeśli nie? Co my bez niej zrobimy? Ja tego nie zniosę.
Kochanie, nie mów tak, wszystko będzie dobrze, zobaczysz.
Pani Zosiu, wiem, że jest pani przykro. Przepraszam, że jej nie dopilnowałam.
Jak to się stało? Karolina zobaczyła Tamarę i chciała za nią pobiec.
Tak, i wybiegła z bramy z parku, no i ten samochód, i ten huk. To było straszne. I ta krew. Och, Aniu, przykro mi, dziewczynki, że musiałyście na to patrzeć, że przytrafiło się to akurat wam, naszej Karolci.
No już, kochanie, już. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Poczekajmy na lekarza. Na pewno zaraz przyjdzie i wszystko nam powie.
Mam nadzieję, że ten facet, co ją potrącił, trafi do więzienia na dożywocie.
Przecież mówiłaś, że ona wybiegła na ulicę.
No tak, ale on jechał nieostrożnie. Na pewno jechał szybko.
Aj, Anka, nie możesz obwiniać kogoś. No wiesz, no przecież ona naprawdę wybiegła. Myślę, że ten pan nie chciał jej potrącić. To był wypadek. Tak, też tak myślę. Dobrze, na razie czekajmy. Czekajmy na informacje.
Dobrze, poczekamy razem z wami. Tylko zadzwonię do mamy.
Ja też zadzwonię.
Na szczęście kręgosłup jest cały, ale ręka, noga, druga noga też złamane.
Biedne dziecko, taka młoda dziewczynka. Czy ona z tego wyjdzie, panie doktorze?
No miejmy nadzieję, że tak, ale musi przejść kilka operacji. No i transfuzję krwi. Trzeba zdobyć odpowiednią krew.
Dobrze, zajmę się tym.
No dobrze, muszą panowie złożyć zeznania. Jak to się stało? Proszę pana, ona naprawdę mi wbiegła. Ja jechałem, no przepisowo, no nie za szybko, nie za wolno, no normalnie jechałem, no, a ona wybiegła. No tak, ale stało się to na pasach.
Tak, ale ona naprawdę na nie wbiegła. Ja to widziałem. Wbiegła wprost pod samochód.
Mhm, rozumiem. Ja naprawdę, naprawdę nie chciałem. Nie mam żadnych punktów karnych. Nigdy nie spowodowałem wypadku. Nigdy nie przekroczyłem prędkości. Jeżdżę przepisowo, naprawdę. Dobrze, proszę wszystko powiedzieć jeszcze raz. Jechał pan i ona... I ona wbiegła, no wbiegła prosto pod koła.
Proszę pani, no i co z nią? Na razie mogę tylko powiedzieć, że jest połamana.
Ale co ma złamane?
No cóż, na pewno dwie nóżki, rękę.
O rety! Ale czy ona to przeżyje? Czy ona z tego wyjdzie? Proszę nam powiedzieć!
Przepraszam, ale teraz bardzo się śpieszę. Muszę zorganizować dla niej krew.
Ja oddam krew!
Ja też mogę oddać.
I ja, i Zoja, wszyscy oddamy.
Krew musi być zgodna. Przepraszam, ale naprawdę muszę się pośpieszyć.
Kochani, jesteście ciekawi, jak dalej potoczy się ta historyjka? Koniecznie subskrybujcie kanał Bajolanki, aby nie przegapić nowych odcinków Toca Boca. Trzymajcie mocno kciuki za Karolcie, oby wyszła z tego, oby wszystko dobrze się skończyło. W komentarzu możecie zostawić dla niej dużo serduszek. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!